I'm waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm okay.
Cześć, jestem KsaZza, witam was w kolejnym odcinku z HeroZero. Jak już widać, nie bez powodu ten odcinek jest tak zatytułowany, e, ponieważ iż gdyż będziemy odbierali dzisiaj seta. Ponieważ przeszedłem do drużyny Dragon Z, która jest naprawdę pozytywnie nastawiona, fajna, podoba mi się tu. E, będziemy dzisiaj odbierali seta, ponieważ już mam aktywne bonusy dzisiaj do, e, z warsztatu właśnie, do modyfikacji i nie tylko, więc będzie można fajnie działać. Ale najpierw zaczniemy sobie od ocenek, bo mamy dwie ocenki, więc najpierw sobie ocenimy i potem będziemy działali z setem. Także lecimy do ocenek. I pierwszą osobą, którą sobie ocenimy, jest D A F X jeden. To jest aktualnie online, jak widać. Ma fajnego peta. Naprawdę fajny pet jak na P L trzydzieści, co dosyć w sumie niedawno wystartował, chociaż no może nie całkiem niedawno, ale już sobie tam widziałem, że większość radzi. Secik jest, widzę, z sezonu, więc ładnie. Staty tu jakieś się tworzył już, więc myślę, że będzie dobrze. A przynajmniej takie nadzieje pokładam. Nie wiem, ile to jest trenów zrobionych. Sprawdźmy. tysiąc trenów to trochę przymało. Więcej trenów musisz sobie zrobić, mordeczko, bo masz fajnego pecika. Tylko staty trzeba bardziej e, dowalić, żeby on jeszcze bardziej karał. Smoki widzę, że masz wszystkie na pięćdziesiąt, to jesteś bogaty. Na przykład ja nie mam tak. Jestem biedny. Sadgę. To jest standardowe, tylko drzewko jest zmienione, widzę. Eee, I kryjówka. Kryjówka się dobrze rozbudowuje. I bardzo fajnie. Widzę, że centrum spekulacyjne budujesz, co, czego większość nie robi. Więc naprawdę pokczamp. Szacunek. Bo wiele osób pomija to w ogóle centrum spekulacyjne i ma to w dupie. Ale na szczęście ty tego nie robisz, więc jest gicik. No, więc lecimy do kolejnej osobki. I kolejną osobą jest Dyszka, która, który zajmuje czwartą pozycję na U K sześć. Czyli no, nieźle. Ale to z tego co widziałem, to nie jest aż tak ciężko tu wbić. <laughs> Tak naprawdę. No zobaczcie. dwieście sześćdziesiąty szósty. To szczerze, jak ja bym tam poszedł, to coś szczerze bym miał top jeden. <laughs> No. Ale dyszkę też raczej da radę osiągnąć. A więc tak. Musisz sobie sklecić secika, widzę już od razu ze startu jakiegoś. Kupić sezonik, cokolwiek i wbić go tam, żeby mieć seta.
No pet nie jest taki wcale, że najgorszy, ale widziałem lepsze. Eee, staty to ja bym podciągnął trochę tej siły, bo to jest za mało. Widzę, że masz dwie wspomki po pięćdziesiąt. Czyli coś tam oponek masz. Jeżeli chodzi o treny, masz tysiąc, to też troszkę mało. Troszkę też trzeba trenów podciągnąć. Kryjówka tak samo widzę jak u poprzedniego kolegi. Natomiast tu mamy centrum spekulacyjne na szóstym, ale nie jest najgorzej. To jest inne rozmieszczenie, ale trochę chyba bardziej rozbudowane mi się wydaje. No, ale fajno. Dobrze idzie. Ważne, żeby centrum spekulacyjne rozwinąć, rozwinąć na dziesiątej będzie git. No. Więc przechodzimy może do robienia seta po prostu. No, tylko przed robieniem seta trzeba odebrać oczywiście wszystkie tutaj rzeczy i rozpocząć kolejne, żeby się robiły już. Mamy dziewięćdziesiąt osiem opon, więc coś tam będziemy mogli odprać, że tak powiem. Ogólnie jeszcze powiem przed odebraniem seta, w tych y, trenach, jak jest ten, y, jak to się nazywało, zmysł bo, y, bohatera do treningu, to on jest zbyt O P, w trzy minuty zrobimy pięćdziesiąt trenów z bateriami, nie? Więc y, pozdrawiam. To jest zbyt O P i no, mały level może być lepszy od y, nawet dwusetnego, jestem takiego zdania. Więc pozdrawiam serdecznie. Dobra, tu jest secik nasz. Czy mamy miejsce w E Q całe? Mamy całe miejsce w E Q. Odbieramy seta po kolei. Mhm. A rzutki też sobie odbierzemy. Miałem rzutki potem odebrać po, po odebraniu seta, ale dobra. Musimy zrobić dowalonego seta, bo bez dowalonego seta nie będziemy mogli dobrze karać. A jak wiadomo, karanie jest w tej grze podstawą. Trzeba innych karać. Pecika też odbierzemy. Ten pecik to jest taki średni. Ja go wezmę, założę. Ale jak widać, ja mam wpis do tych petów pięćdziesiąt dwa dokładnie. Ale zostaję przy swoim. I on mi zaraz... W sumie założymy tego seta. Bo on mi tutaj będzie dawał już e, troszkę inaczej rozłożenie tych statystyk. Chociaż mam full seta, tak, mam full seta, ale tu mi nie pasuje to. Ale siła nadal się trzyma, więc jest git. Mm.
Czy to mi dobrze daje? Nie, to mi chujowo daje. To odwiruję za darmo, bo to jest droższe do wirowania. Chociaż peta to ja bym tak zbytnio nie zmieniam, bo to mi daje inteligencję. Dobra, poczekamy z tym. Coś bym odebrał, bo coś mi daje za dużo intuicji. Ja bym to chciał e, pozbyć się tego. To bym odebrał. Ja bym to trochę podpierał te niektóre rzeczy, żeby miały jakikolwiek sens. O kurwa. No póki co to mi nic nie siada. Dobra, ta, tak może być. Tak to może zostać. Niech będzie. Mhm. Coś tu trzeba pomodzić. To mi w ogóle daje jeszcze więcej kondychy. To daje git, to możemy zamontować od razu. To też możemy od razu cyknąć tu. O. To mi daje trochę nie tak jakbym chciał, to też mi trochę daje nie tak jakbym chciał. Kurwa, dwie oponki. Straszny ból. I to mi daje tak. Tylko ja bym tu chciał in- inteligencję potem zbić jakoś. Gdzie mogę inteligencję zbić? Tu mogę inteligencję zbić. Zbijamy inteligencję tu. No trochę za dużo tej kundychy mi dajesz, mordeczko. O! O, pasuje. I teraz możemy nałożyć to. Tak, to? Czy to? To możemy sobie nałożyć. O. A to... Kurde, czy ja jakieś jeszcze rzeczy mam? Coś tam mam. Mógłbym tego w sumie użyć. Byłoby git. Teraz bym tylko wyrównał pozostała. To jeszcze mam rzeczy, dobra. Tu intuicji już za mało mi daje. Mhm. To odbierzemy pod intuicję. Za opaneczki. Bo trochę mało mi intuicji dodaje, to mi się nie podoba. A daje mi za dużo kondycji na przykład. Mhm. Dobra, to możemy w sumie już użyć. Teraz to by się przydało odprać. No może by było. To mi daje strasznie tego. Jak ja bym to tak zrobił miejscami, że tak na podgląd. O.
To by było tak. Aha. No całkiem nie najgorzej by to wyglądało. Dobra, weźmiemy to. I zostało nam tylko to. To nam zostało. I to już trzeba odpiąć pod intuicję, żeby było. O. Ale czy ja chcę mieć tyle tego? Ja bym wolał zostać przy tych pięciuset, sześćset. Albo przy sześciu teraz? Teraz przy sześciu zostaniemy. Dobra, zrobimy tak. I teraz to trzeba odpiąć, bo to jest gówno. Mi się to nie podoba. No nie, no tak to nie. Czyli co mi dał mój poprzedni? Intuicję i siłę. No to tak musi dawać i ten. No to najwięcej opon pójdzie. O! No taki ciul troszkę w sumie. Poszedł. Taki ciulowy w ciul. No i kondycję daje, której tu nie mam i to jest ten ból. Sad moment. Nadal ciulowy. Ciul. Jeszcze większy ciul. Tutaj najwięcej oponek pójdzie, mi się wydaje. Aha. No prawie by było. Bo tak to by wyglądało to tak, to całkiem nie najgorzej. Chociaż kuźwa, ja bym to zmienił. Nie podoba mi się to. No i to jest kuźwa by było prawie że git. Tylko kuźwa ta intuicja mi tu spada w ciul. A to za dużo mi spada. No więcej to ten klejnot pójdzie w sumie. Tych oponek. Żeby to jakokolwiek wyglądało. Dobra, to już mogłoby zostać w sumie. Tylko to mi więcej H P dawało. To ciulowe jednak. Kurwa. No trochę oponek na to użyję, no co zrobię, no. No, Ronaldo się popisał. Całą kodychę dało. Prawie że. Oho, jeszcze lepiej, no. Czym ja to nadrobię wszystko? No, przecież to kurwa daje tyle siły, ale czterysta tego trzeba było nadrabiać jakoś. No dajżeś tą intuicję, kuźwa, już wywaliłem chyba z pizdu opon na to. Trzeba odwirowywać cały czas. No patrz, kurwa, ja tu zajdę do zero oponek, a nie da mi tego jak chcę. Chamstwo w państwie, kurwa. No to daj wszystko, tylko nie to co trzeba mi, naprawdę. No to już jest kuźwa żart.
Kurwa. No tak to się nie robi, kuźwa. Chyba, żeby to zrobić tak, że to założę. I coś, co mi kondycji daje i inteligencji w ciul. Co mi daje kondycji i inteligencji w ciul? To mi daje kondycji w ciul. I to kurwa odepeć teraz. Dobra, to montujemy na peta w takim wypadku. Chociaż czy to kurwa jest... Nie, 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 nie. Ja, ja mam wyjebanego. Albo będzie dobrze, albo będzie chuj. O, tu już by mogło zostać to. Dobra, używamy tego na peta. Tak. I chuj, jest dobrze. Jest git. Teraz jest git, teraz się zgadza. To mi trochę nie pasuje. Ale chuj. Rzutki też można sobie założyć. Możemy sobie przedłużyć na pewno wspomkę. Bo się przyda. Pomeczka. I w sumie te punkciki możemy wydać. Lul. Teraz to nagle mi... Dobra, walisz to. A tu i tak jest mniej, dobra. Tutaj dowalimy trochę tymi punkcikami i będzie git. Tak, żeby było na piętnaście może, o. O, i teraz się by zgadzało. To bym dorównał do ośmiu. Ja to zaraz staty te dowalę, spokojnie. Będziemy jeszcze bardziej bili wszystkich niż wcześniej. Tutaj do, dałbym. O tak, o, niech będzie. Myślę, że będzie git. A resztę no to co? Stówkę siłę. Całą pójdziemy, stówkę siłę, o. I całą stówkę tu. Żeby, wiadomo, jakoś to wyglądało w miarę. O. I już mamy w miarę git. Czy ja chcę wydawać monety? No tak średnio bym powiedział. <laughs> Tak średnio te monety chcę wydawać. Ten secik już mi się raczej nie przyda, ale wrzucę go do sejfu. Żeby on sobie tutaj tak leżał fajnie. O. I niech sobie tutaj emeryturka tak zwana. Rzutki coś tam mam, ale to... W sumie rzutki mogę te założyć póki co. Mi to tak dużo nie zmieni. A te sobie odłożę na później, żeby było lepsze. I sobie pukniemy o tak sklepik kilka razy. Za cztery więcej nie, bo oponki są na cenę złota teraz. No kurwa, klejnot ulepszenia. Ale chujowe. <laughs> O! Pato! Wykrój. <laughs> Ja to chowam do sejfu. A to jednak jestem zajebisty. No tego to, to nie chcę. I cyk. No i maski. No, no masek nie potrzebuję. Ej, czy ja chcę widzieć to?
Uj, nie będzie. Full komplet. Pasuje. Mi się podobi. No w tym momencie mam lepsze staty niż wcześniej miałem. Znowu. Ale jest jeden sposób, żeby to porównać, czy jest na pewno tak jak ja chcę. Więc wrócimy sobie na ten P L. I zobaczymy sobie tutaj na jedną osobę. Bo kurwa tu się dokopać udało, to mi zajmie pół dnia. No cały chuj mi to zmieniło. Ale chuj. Jest git w sumie. Pet wygląda git. Tu wszystko wygląda git. Bo ta kondycja na pasie, ja jebę. To jest kurwa szo-. Tu też jest tyle kondycji? Gdzie? Nie, wydawało mi się, dobra. Spojrzałem na siłę i kurwa, znaczy na siłę, na obrażenia i się przeraziłem. No, ale jest gicik, kuźwa. Dałem komuś pierdolno tak dla testa. Okej. Komu ja bym pierdolnął dla testa? Temu. Nie wiem kto to jest, ale chuj. Chuj, nieważne. Tego nie było, to się wytnie, kurwa. Okej, komu ja mogę pierdolnąć dla testa? Hmm. Agnes? O kurwa. No może nie aż tak, aż tak mnie nie pojebało może. Może pan? Kurwa. Wszyscy mocni. Chuj. Jak przegrywać? O, ni chuj nie przegrałem. Hich. sto czterdzieści dwa honoru. Kurwa. cztery tysiące na minus. Nie. Dobrze jest. Będzie karany. Tylko to zazwyczaj wychodzi, jak mnie ktoś bije, a nie jak ja kogoś. Tak, tak to działa, nie? Ja nie mogę bić nikogo, oni mnie mogą bić, bo ja wtedy wygrywam. I mi honor podskakuje i wszystko podskakuje. Pokczam? No. Dobra, to sobie pięć punkcików będę dalej od nowa już zbierał. Monetki sobie zbieram dalej. Punkty najłatwiej uzbierać, więc no. Więc jest git. No i ogólnie mamy imprezę halloweenową event. Tak nie wspomniałem. Tak średnio mi idzie, na jeż bym powiedział. Ale damy radę. Dzisiaj o dwunastej dwudziestej jest łot, więc zrobię już na pewno jedną, jedno zadanko stąd. Więc będzie PogChamp. No, a z piramidy mamy to ścierwo. Także sadgi. No. Więc no. Jest fajnie. Tak wygląda ranking tu, tak wygląda ranking tu. Jestem tutaj w dragonkach oczywiście fajnych. I nie wiem, czy tu nie zostanę ogólnie, bo przynajmniej tu nie ma stypy, tu się nie da nudzić, to jest fajnie.
Malta też, y, z tego co wiem, ma to przyjść. Więc będzie git, myślę, że. No. A więc ja wam w sumie dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie o zostawieniu suba, żeby żadne filmy was nie ominęły. Nie zapomnijcie o ocenie tego filmu łapką w górę lub dół. Oraz zostawienie komentarza dla statystyk. No, albo zgłaszaj się do, do ocenek i chuj. No. A więc to by było na tyle. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie i cześć.
Come apart, 'cause I could fit in from two feeling so weird. I got music, I can share it with today. I'm you. Don't come apart, don't come apart, don't come apart, don't you come apart.